Cześć, tu Przemek Okoń i dzisiaj opowiem Ci, jak za pomocą drugiej metody upewnić się, że Twój piksel i Twoje API konwersji działa prawidłowo. Zaczynamy. Wchodzimy na stronę. To jest akurat strona sklepu testowego, do której wcześniej podpiąłem piksel i API konwersji. I teraz w przeglądarce Chrome masz możliwość zainstalowania rozszerzenia, które od strony przeglądarki pozwoli sprawdzić, czy piksel działa prawidłowo. Jest jedna wielka ciekawostka, ponieważ oficjalne rozszerzenie dzisiaj nie działa. Chciałem nagrać film, a rozszerzenie nie jest dostępne. Natomiast jesteśmy przedsiębiorcami i przedsiębiorczyniami, nie poddajemy się i szukamy alternatywnych rozwiązań. Więc pokażę Ci, jak to działa, jak sobie z tym poradzić i powiem Ci, że najlepiej do tego oryginalnego wrócić, kiedy będzie dostępne. No to zaczynamy. W Google Chrome jest taki puzelek, taki kafelek z rozszerzeniami. Tu chcesz w niego kliknąć po to, żeby zarządzić rozszerzeniami. Na dole zarządzaj rozszerzeniami i otwiera się okno, gdzie są Twoje rozszerzenia. Możesz mieć oczywiście inne zainstalowane wcześniej. I teraz, żeby dodać jakieś nowe, potrzebujesz kliknąć tu w Odkryj więcej rozszerzeń i motywów w Chrome Web Store. Klikamy. Otwiera się nowa zakładka, gdzie poszukamy naszego rozszerzenia. I teraz Ci powiem, jakie jest to oryginalne, to oficjalne rozszerzenie, które jak tylko będzie dostępne, to je zainstaluj. Dzisiaj zajmujemy się rozszerzeniem alternatywnym, tak czasami się zdarza. I to rozszerzenie nazywa się Meta Pixel Helper. Widzisz, ono tutaj jest na liście, natomiast kiedy w nie klikam, to pojawia się komunikat, ten element jest niedostępny. <laughs> Po prostu. Ale znalazłem przy okazji alternatywę i jeżeli wpiszę jeszcze raz Meta Pixel Helper, to pojawia się Meta Pixel Validator. Działa dość podobnie. Warto na taki awaryjny wypadek takie rozszerzenie mieć. Kliknąłem i to, co ty chcesz teraz zrobić, to dodać je do twojego Chrome, klikając przycisk tutaj, dodaj, dodaj rozszerzenie. Trzeba chwilę poczekać, aż się zainstaluje. Pojawi się tu komunikat o tym, że go dodano. Dodano je do naszego Chroma. Bardzo dobrze. Schowało się na chwilę, dlatego trzeba je wyciągnąć z tej opcji, tu widzisz, z tego puzelka rozszerzenia. Odnalazłem je na liście Meta Pixel Validator, klikam tę pineskę. Pojawiło się znowu na pasku i teraz dla własnej wygody przeciągnę je troszeczkę bliżej. O, tutaj. OK.
Mamy rozszerzenie. Zamykamy okna niepotrzebne. I teraz jeszcze jedna rzecz. Żeby się upewnić, że to właściwy piksel jest na stronie, to zobacz, jakie ma ID, jaki ma identyfikator zestawu danych. Taki dość długi, 426707. Nie musisz go zapamiętywać, po prostu porównamy z tym, co wtyczka nam pokaże. OK. Przechodzę na stronę sklepu i zobaczymy, co się dzieje. Klikam w rozszerzenie, jest No Pixel Found, bardzo prawdopodobne, ponieważ jest świeżo zainstalowane. No to spróbuję odświeżyć stronę, tak żeby rozszerzenie miało szansę zadziałać. OK. Próbuję jeszcze raz. Po odświeżeniu strony klikam w rozszerzenie i widzę, że jest MetaPixel ID. Pojawiło się Page View, pojawił się View Content, czyli okazuje się, że pixel działa, jest zainstalowany. Tak, żeby się jeszcze upewnić, to zobaczymy jego ID. To jest 426707 62302 3201. Może sam początek, 426707. OK. Przechodzę do menedżera zdarzeń. Mam 42607 623, tak, 201 na końcu. Zobaczę jeszcze tu we wtyczce, co było na końcu. 201. OK. I w tym momencie wiem, że mam zainstalowany prawdziwy piksel i pobiera mi zdarzenia. Przy czym na chwilę zamknę to okienko, żeby do Ciebie wrócić. Ta wtyczka, ta alternatywna, okazało się po krótkich testach, że nie do końca wszystkie zdarzenia pokazuje. Więc na ten moment, kiedy Meta Pixel Helper jest niedostępny, możesz sobie skorzystać z tej alternatywnej wtyczki, a jeżeli nie chcesz używać nieoficjalnych wtyczek, to tego nie rób i użyj pierwszej metody, którą pokazałem w poprzedniej lekcji i sprawdź w sklepie Chrome, czy ta wtyczka oficjalna od Facebooka się przypadkiem nie pojawiła. Jeżeli tak, to ją zainstaluj, działa bardzo podobnie. Też trzeba dodać rozszerzenie, wrzucić sobie ją na pasek, otworzyć stronę i zobaczyć, czy Twoje zdarzenia się pojawiły. Znowu przejść przez proces zakupowy, kliknąć dodaj do koszyka, wpisać swoje dane i kupić od siebie z 100% kodem rabatowym. Wówczas zobaczysz już na dwa sposoby, czy Twój piksel i czy Twoje API konwersji działa. I to jest ostatnia rzecz, jaką musisz zrobić przy instalacji Pixela i Twojego API konwersji. A ja Ci pięknie dziękuję za udział w tym krótkim kursie Pixela Facebooka, Pixela Meta. Jeżeli Ci się podobało, to zostaw komentarz pod filmem, a ja znikam. Także wszystkiego dobrego, do zobaczenia, do usłyszenia bądź do przeczytania. Cześć!